Cześć, z tej strony Czarrny Kot i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, dlaczego Guild Wars 2 zdobyło moje serce. Postaram się Wam też odpowiedzieć na pytanie, czy warto zacząć grać w Guild Wars 2 w 2021 roku. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że Guild Wars 2 wyszło w 2012 roku, więc niedługo będzie miało już 9 lat. To jest naprawdę zaskakująca liczba dla mnie, bo rozgrywka wcale nie wskazuje na taką liczbę. Zaczęłam grać w 2015 roku i od tego czasu mam na pewno ponad 1000 godzin przegranych. I to, co przede wszystkim należy powiedzieć o tym tytule, to to, że Guild Wars jest absolutnie unikatową grą od samego początku. Gatunek MMORPG-ów raczej charakteryzuje się tym, że te tytuły lubią pokrywać ze sobą wiele mechanik i tego, co widzimy w grze, tego, co robimy w grze, tego, czym producenci utrzymują graczy przy właśnie takich tytułach z tej kategorii. Jednakże ta gra od samego początku została zaprojektowana pod graczy casualowych, czyli takich, którzy nie mają dużo czasu na grę z różnych powodów i dlatego uważam, że to będzie świetny tytuł przede wszystkim dla starszej publiczności, która ma pracę, swoje życie, rodzinę i tak dalej. Przejdźmy więc po kolei do tego, co w Guild Wars 2 mnie kupiło i za co tak bardzo uwielbiam tą grę. Myślę, że to, od czego warto zacząć, to klasy, które różnią się właśnie od standardowych tytułów MMORPG. Nie mamy tutaj podziału klas na tanka, DPS-a i na supporta, czy tam healera, jak wolicie to nazwać. Mamy 9 klas, po 3 do każdej ciężkości zbroi, czyli mamy 3 klasy do lekkiej ciężkości zbroi, do średniej i do tej ciężkiej, czyli do pancerzy. Może Wam się to wydawać na początku dziwne, ja sama też tak miałam, wiecie, jesteśmy tak bardzo przyzwyczajeni do tego systemu klasowego ze starych gier, że widząc wojownika czy guardiana od razu zakładamy, że to będzie prawdopodobnie klasa, która dużo wytrzyma, a no rzec bym chciała, że Guardian z tych ciężkich klas w Guild Wars 2 jest właśnie klasą najbardziej papierową. Ten system wychodzi jednak na plus, bo to od Was zależy, jak poprowadzicie Waszą postać i to Wy zadecydujecie, w jaki sposób będziecie chcieli grać. Klasy są bardzo unikatowe i na pewno każdy znajdzie coś odpowiedniego dla siebie.
Następną wielką zaletą tej gry według mnie jest system walki, który wydaje się być dosyć prosty na początku i można powiedzieć mało dynamiczny. Większość klas nie ma wielu skilli, a wasze umiejętności zależą od tego, jaką broń w danym momencie nosicie. Z biegiem gry dostrzeżecie także, że ten system walki jak na już tak starą grę w sumie jest naprawdę na odpowiednim poziomie pomiędzy dynamicznością a statycznością. Kluczową umiejętnością w trakcie walki jest unik, który kojarzy się raczej z tytułami singlowymi, ale w Guild Warsie to właśnie unik odgrywa kluczową rolę w walkach. Kolejnym plusem według mnie jest różnorodność, którą spotykamy w świecie Guild Warsa. Ten świat jest naprawdę bardzo kolorowy i z pewnością każdy znajdzie jakieś swoje ulubione zony, w których będzie lubiał expić. Kolejną zaletą jest to, że gra jest tak zbudowana, że za po prostu bieganie po mapie będziecie nagradzani za odkrywanie nowych miejsc. Proces zdobywania poziomów jest zbudowany tak, żebyście mogli po prostu w swoim tempie przechodzić z lokacji do lokacji, odkrywać, co tam ciekawego twórcy dla nas przygotowali, pomagać lokalnej społeczności w wioskach, w osadach itd. Zarobienie tych rzeczy, czyli tak na dobrą sprawę serduszek, tak to można nazwać, zostaniecie odpowiednio wynagrodzeni i to właśnie zastępuje questy w tej grze. Kolejną rzeczą, o której chciałabym wspomnieć, jest mnóstwo świetnego kontentu do grania ze znajomymi bądź z waszą gildią, jeśli do jakiejś dołączycie, a nawet przypadkowymi ludźmi po prostu spotkanymi na mapie, którzy będą akurat robili to samo co wy. W świecie gry możecie trafić na otwarte eventy, czyli po prostu takie questy dla lokalnych graczy w danym momencie, za które dostaje się fajne nagrody i te eventy są naprawdę bardzo różnorodne. Do tego w dalszych fazach rozgrywki te eventy przeradzają się w coś, co nazywa się meta-eventami, czyli faktycznie aktywnościami dla całej mapy, czyli dosłownie dla wszystkich graczy, którzy w danym momencie znajdują się na tej mapce. Do tych dużych eventów możemy też zaliczyć walki z world bossami, na które bardzo wiele graczy zawsze chętnie przychodzi. Skoro już mowa o graczach, to myślę, że powinnam tutaj wspomnieć o tym, jak się ma społeczność tej gry, a wierzcie mi, to jest naprawdę świetna społeczność.
Gracze są naprawdę skorzy do pomocy każdemu, a sama gra jest też w taki sposób zbudowana, żeby nie można było za bardzo wyczuć tej rywalizacji. Oczywiście wyłączeniem do tego jest tryb PvP, gdzie zawsze znajdzie się jakaś czarna owca, ale myślę, że to dotyczy wszystkich gier. No i może jeszcze te cięższe rzeczy do zrobienia, takie jak rajdy czy fraktale na najwyższym poziomie. Fraktale też zdecydowanie zaliczam do plusów. Jest to system dungeonów, który ma 4 poziomy trudności i bardzo dużo różnych map tych dungeonowych, które możecie wykonywać. Robi się to w 5-osobowej drużynie i możecie robić fraktale ze swoją gildią bądź ze swoimi znajomymi. To niezły sposób na zarobek i jedna z tych rzeczy, które zdecydowanie opłaca się robić codziennie. Jako zaletę zaliczam także system achievementów i tak zwane Fashion Warsy. Achievementy, czyli osiągnięcia, możecie dostawać praktycznie za wszystko, co robicie w świecie gry. A jeśli chodzi o Fashion Warsy, to jest to coś dla osób, które zawsze lubią, jak ich postacie wyglądają ślicznie, bo <laughs> właśnie tym są Fashion Warsy i bardzo wiele graczy mówi, że cały endgame w Guild Warsie opiera się na Fashion Warsach, czyli zdobywanie coraz to ładniejszych i bardziej błyszczących elementów wyposażenia, żeby wasza postać wyglądała super. Także z pozytywów, o których warto wspomnieć, jest na pewno system mountów. Nie spotkacie takiego nigdzie, bo każdy mount ma swoje zastosowanie. To nie jest tak, że mount jest tylko skórką do mounta. Wierzchowców używa się naprzemiennie. Są takie, które na przykład specjalizują się w wysokich skokach bądź w pływaniu nad lub pod wodą. Zaznaczę tylko, że wierzchowce odblokowujecie dopiero po kupieniu dodatków, ale jest to naprawdę tak fajny element gry, że zgrzeszyłabym, gdybym go tutaj nie ujęła. Przejdźmy teraz do kwestii pieniędzy. Jest to chyba jedyna gra, która przychodzi mi na myśl, gdzie kwestie pieniędzy zaliczają się całkowicie do zalet i po prostu twórcom nie można tutaj <laughs> nic złego zarzucić. Pay to win nie istnieje kompletnie, bo też gra nie wymaga od Was tego, żebyście mieli możliwie najlepsze wyposażenie, a ono i tak zdobywa się dosyć łatwo w porównaniu do innych tytułów. Do tego walutę premium, czyli gemy, możecie kupować za golda i nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Możecie kupić sobie ich tyle, ile chcecie i za te gemy możecie kupować wszystko, co jest dostępne w sklepie premium, łącznie z wszystkimi ulepszeniami do waszego konta, na przykład powiększeniem plecaka czy nowymi miejscami na postać. Sama gra także nie jest droga, bo podstawową wersję macie za darmo, a dodatki również nie kosztują majątku.
Bo na promocji możecie wyrwać je chyba za 60 zł, więc jest to zdecydowanie opłacalna inwestycja. Jest jednak kilka rzeczy, o których chciałabym wspomnieć jako o wadach, bo wiem, że wiele osób także może je uznać za wadę i myślę, że najważniejsze, o czym trzeba wspomnieć, to to, że gra jest stosunkowo nieduża. Nie pracuje nad nią wiele ludzi, więc aktualizacje nie pojawiają się często. Nowe rozdziały historii gry wychodzą co 4 miesiące około, ale niestety nie dają wystarczającej ilości zabawy, żeby zapewnić na te 4 miesiące graczom rozrywkę. Także eventy co roku są takie same i osoby, które grają od początku, mocno na to narzekają. Ale gdy będziecie je robić po raz pierwszy, to na pewno Wam się spodobają, bo są dosyć fajnie zbudowane. Efekt tego jest taki, że gra ma problemy z utrzymaniem graczy przy sobie, ale na pewno tego nie odczujecie w trakcie rozgrywki. Gra mimo tego cieszy się nadal ogromną popularnością i jest bardzo wielu miłośników Guild Wars 2. Jeżeli chodzi o fabułę samej gry, to ma ona zarówno plusy, jak i minusy. Niektóre historie są lepsze, niektóre historie są gorsze, więc trzeba się z tym liczyć. Coś, co dla wielu może okazać się wadą, to to, że nie ma tutaj na dobrą sprawę kontentu dla wymagających graczy. Tak jak wcześniej wspominałam, gra została zbudowana z myślą o ludziach, którzy mają mało czasu, więc jeśli szukacie wyzwań, to możecie się zawieść. I większość gry jest także zbudowana w taki sposób, by była przyjazna dla wszystkich. Na końcu chciałabym wspomnieć, że w tym roku ma wyjść kolejny dodatek, trzeci, do Guild Wars 2. Poprzednie dwa dodatki wychodziły jesienią, więc możliwe, że w tym przypadku będzie tak samo, jeśli oczywiście nic nie zostanie opóźnione. I uważam, że jest na co czekać, bo tamte właśnie dodatki bardzo dużo wnosiły do gry nowości i fajnych mechanik i obydwa były bardzo udane. Patrząc na te aktualizacje, które były w międzyczasie od ostatniego dodatku, to wierzę w to, że ten poziom zostanie utrzymany. Do tego kraina, która ma się w nim ukazać, myślę, że dla wielu okaże się ciekawa, bo jest to Kanta, która pojawiła się już w pierwszej odsłonie tej gry. I jeśli miałabym ją krótko opisać, to odwołuje się ona do klimatów Dalekiego Wschodu. Osobiście nie mogę już się doczekać dodatku i na pewno przysiądę po jego wyjściu znowu na dłużej do Guild Wars 2. Podsumowując, grę bardzo mocno polecam, szczególnie osobom, które jeszcze wcześniej nie miały okazji w nią zagrać. I wszystkim tym, którzy szukają gry idealnej na odstresowanie, nie mają zbyt wiele czasu na grę i chcieliby po prostu od czasu do czasu wyluzować się, dobrze się pobawić i zapomnieć na chwilę o życiu. To tyle na ten materiał. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące Guild Wars 2, to oczywiście możecie pisać je w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia lub dobrej nocy.